Siemaneczko, mamy piątek, więc na dobry początek weekendu otworzymy sobie ETBK Paldean Fates. Mam nadzieję, że to będzie dobry początek weekendu. Za kilka minut wszystko się okaże. Wiadomo, co mamy w środku. Kostki, przekładki, znaczniki, koszulki. A nas interesuje te 9 boosterków. 4, 9. No i przy odrobinie szczęścia wydropimy coś fajnego. Tak więc lecimy z pierwszym boosterkiem. Kodzik, Natu, Cukierek, Koton, Pineco, Nest Ball, Charmeleon, Ultra Ball, Numel Holo, Myszy Holo. No niestety, pierwszy boosterek słabo, ale mamy jeszcze 8. Ciśniemy dalej. Sam już nie wiem, ile otworzyłem tych boosterów z Paldean Fates. Ciągle szukam tego Charizarda albo Mew. W końcu chyba wpadnie, nie? Ralts, Mime, Maschiff, Kirlia, Moonlight Hill, Pikachu. No niestety. Drugi pusty. 7 to go. Boosterek numer 3. Kodzik. Energia. Scraggy. Mime. Gimmighoul. Exeggcute. Prime. Whim. Scrafty. Mamy szajniaczka. Mamy szajniaczka. Tinkaton. Tego już chyba wydropiłem. Ale zawsze to drop. Boosterek numer 4.
Kodzik. Charizard, gdzie jesteś? Charmeleon. <laughs> Mamy Charizarda, ale nie do końca o tego mi chodziło. Chyba muszę być bardziej precyzyjny, jeśli chodzi o życzenia. Po części dostałem to, co chciałem, ale zabrakło odrobiny zrozumienia. To tego drugiego Charizarda poproszę. No mamy Gardevoir. Kolejny szajniaczek. Dobra, mamy trzeci drop. Trzeci drop i 4 boosterki do końca. Kodzik. Ja wiem, że ten Charizard prędzej czy później wpadnie w moje ręce. Mam nadzieję, że prędzej. Hit. No niestety. 3 boosterki zostały. 6 za nami. Kodzik. Studenciaki. Fidough. Haunter. Wooper. Artazon. Lanturn. Moonlight Hill. Kolejny szajniaczek. Tego jeszcze nie miałem. Fajnie byłoby ponownie trafić coś z top 10, jak ten Charmander Shiny. Dwa boosterki do końca, żeby tego dokonać. Kodzik.
Studenciaki. Mamy piąty drop. 8 boosterków, 5 dropów. Co prawda nie powalają na kolana. Są to bardziej dropy na otarcie łez. Ale zobaczmy, co przyniesie nam ostatni, dziewiąty boosterek. Czy znajdziemy tu Charizarda? No niestety. Niestety zawartość tego ETB-ka nie powala na kolana. To są nasze dropy. Gardevoir X, Studenciaki, King Gambit, Tinkaton i Charizard X. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia na kolejnym openingu. Miłego weekendu.